Get wild. Get wild. Get wild. Get wild.
To jest do pana mogę wejść?
Ja, chodź, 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 chodź. Już tak gadamy.
Nie nagram wstawki tam, bo to jest...
Tragedia, nie?
Leci mi do obiektywu cały czas. Wezmę sobie ino ten, wezmę sobie ino trochę papieru.
<laughs>
Tu jest pana tutaj w ogóle ten, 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 ten plac, czy wynajmuje pan?
Opowiadać kebab. Eee, nie, nie, wynajmuję. Plac wynajmuję.
Aha.
Myślę, że jak od poniedziałku to wprowadziliśmy, no to... Znaczy szał to mamy zawsze, bo my zawsze sprzedajemy do fulla. Eee, bo nie bawimy się tam, wiesz, w mrożenie czy, czy coś takiego. Eee, niektórych to wkurza, bo niekiedy wczoraj budę zamknęliśmy o dziewiętnastej dwadzieścia chyba.
Mhm.
Bo wyprzedaliśmy czterdzieści kilo i koniec, nie? A, eee, a nie opłaca się potem wrzucać kolejnej belki, eee, bo nie sprzedam, wiesz, kolejnych dwudziestu kilo, eee, no i potem co? Potem na drugi dzień trzeba wam to odgrzewać, a nie dawać na świeżo, więc filozofia ogródka taka, mięcho, zresztą widzisz belki świeże, eee, zawsze na świeżo.
Zgadza się. No, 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 no. To jest kurczak?
Tu masz kurę, tu masz wieprzowinkę.
No. Aha, wieprzowinka.
I masz sto procent mięsa w mięsie.
Fajnie, fajnie.
Taka mała manufaktura w okolicy, stąd praktycznie robi specjalnie mięcho dla nas.
Mhm. To tu gdzieś z okolicy mięso jest w sumie?
Ja. Wieprzowinka, gdzieś tam papryczki, cebulki powkładane dla aromatu ogólnie rzecz biorąc.
Mhm.
I robi robotę zresztą, e, spróbujesz na koniec.
Kłaniać taki.
Tak, autografy i tak dalej.
Będziesz miał lokale w najlepszej dzielnicy, to nie tak,
Dobra, próbuj.
Dobra.
żeby...
Ja se tam idę do niego, zjemy sobie.
Zjedzcie se to.
Mhm. To jest ten w lawaszu. Suróweczki, pomidorek. No ale mięcho ma dobre. Mięcho super.
Warzywka zawsze na świeżo. Zresztą przyłapałeś mnie trochę, bo dopiero je kroję, bo my zaczynamy, zaczynamy ogólnie zawsze od... E, budę otwieram o dwunastej, nie? Tu nowym mięsem, bo musi mieć czas jednak, żeby się trochę podsmażyło.
Mhm.
E, no i kroję warzywa. No. No, widzisz, no tu też są uroki tego typu. Yy, wiadomo, bo to jest, yy, wszystko wiąże się z kosztami i z jakąś tam inwestycją większą. Tu ten plac można zrobić. No na razie niestety dzisiaj będą tu pływać wszyscy.
Tak, tak.
Łącznie, łącznie ze mną. No ale y, może to jakoś przetrwamy. Gorsze było to było i kolejki były takie, jak ktoś chce zjeść dobrze, myślę, że, y, że wiesz, y, że y, prowadzimy trzy i pół miesiąca.
Jasne. Długo, długo to prowadzicie już? Mhm.
Coś, coś takiego. I odzew mamy dosyć pozytywny, że zresztą tam chyba sprawdzałeś.
Coś chyba od, paź- od października, chyba początkiem października, nie?
Ja, początkiem października.
Bo tam widziałem pierwszy post, pierwszą wzmiankę była właśnie w tym.
Tak. Początkiem października, no.
No to jak na trzy miesiące pracy mi się wydaje, że...
To jest nasza pitka.
Zaraz będziemy...
Wiesz co, odzew jest pozytywny, a jeszcze z tym mięsem...
Próbujemy.
Zresztą ja to od samego początku mówiłem, że ja się chcę trochę wyróżnić. To nie jest taki typowy turecki czy, czy, czy jakikolwiek inny kebab. Jest trochę inny. Eee, bazowany na swoich sosach, to jest jedno. Sosy robimy codziennie. Eee, więc świeżutkie. Eee, no i chyba robią tu furorę ogólnie rzecz biorąc te sosy. Mięso wcześniej było na, z najwyższej półki. No teraz już z kraftem, nie wiem czy tutaj ktoś yy, E, ktoś ma takie mięso, chyba najbliżej, nie wiem, pewnie szukać w Tychach. Nie ważymy mięsa. Eee, zresztą widzisz, nakładamy wedle oka, ma się to po prostu zamknąć, nie rozlatywać. Zawsze też prosimy klientów, wiesz, bo są różni. Niektórzy wolą dużo sosu, niektórzy wolą mało sosu.
Tak, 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 no.
My nawet prosimy, jak już widzimy stałych, nie zawsze zapamiętamy, jakie kto ma preferencje, czy dużo, mało. My prosimy nawet klientów, wręcz nalegamy, żeby, żeby nam przed zrobieniem kebaba powiedzieli. Jeśli chcą więcej warzywek, nie ma żadnego problemu, damy więcej warzywek. Bo u nas proporcja warzyw do mięsa to powiedzmy jakieś dwadzieścia do osiemdziesięciu na rzecz yy, mięsa.
Mhm.
Yy, jeśli, a wiem, już mam takich klientów, że faktycznie ta proporcja dla nich wolą trochę więcej warzywek, nie ma żadnego problemu, to już się, to już przed zrobieniem tego kebaba informują nas o tym, żeby faktycznie z tym mięsem aż tak bardzo nie przesadzać, nie? Myślę, że od stycznia spróbujemy też z wołowiną w płatach.
Mhm.
E, już przed świętami nie chcemy tutaj kombinować.
No, no bo generalnie mięso jakby było tak słabej jakości, to to się nie obroni, jakby to nie wyglądało, nie?
E, nie, to oczy, oczywiście, że tak. No. Wiesz co, już mam porównanie dwa dni. Klienci, którzy kupywali w poniedziałek, wczoraj też do nas zawitali, bo mówili, że mięcho robi różnicę. Druga sprawa, my też to czujemy. Wcześniej było najlepszej klasy, jeśli chodzi o takie mięso do kebaba, no ale jak już, wiesz, robimy to, robimy to już pod siebie, dla nas, no to sam zapach już jest całkowicie, e, całkowicie inny i faktycznie smakuje to dobrze.
Pewnie. Ale grzać, grzać tej przyczepy nie trzeba, Z U S od tych, tych jest, jest tak ciepło.
A nie ja to... <laughs> Wiesz co, na pewno w zimę tu nie zmarzniemy. <laughs> To jest masakra. Z reguły wiesz, bo ja to, u mnie to wygląda w taki sposób, że otwieram budę, przygotówka, potem przychodzi pracownica dwunasta trzydzieści, zostawiam ją na jakieś dwie godziny, idę pozałatwiać inne rzeczy, dostawy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No.
Potem już moje drugie wejście to już jest w spodeneczkach, bo tu się nie da inaczej.
Nie da się, nie da, no.
<laughs> A jeszcze przy tych palnikach to już ogień.
Jest gorąco jak.
Znaczy wiesz co, ja tu nie mam nic do ukrycia. Mięso, tak jak mówię, tak jest. Wręcz sam robię wstawki, robię wstawki, bo wiadomo, to ja mam się tym chwalić, że takie mamy mięso. Tak wygląda nasz lawasz.
Eee, więc wiesz, no. Ale nie, inicjatywa twoja jest ee, w porządku, nie?
No właśnie też tak właśnie pomyśl, pomyślałem, że... Bo tam tych restauracji, co tam, bo tam też nagrywają różni, różni youtuberzy, ale nikt generalnie takich małych przedsiębiorców nie nagrywa, nie? Czy, czy typu fast food, food trucki, jakieś przyczepy gastronomiczne, jakichś y, kuchni polowych, nie ma tego w ogóle, nie?
Eee, no właśnie, no właśnie, więc to jest, wiesz, nas też trzeba wesprzeć, wiadomo, najważniejsze jest to, to ma się jedzenie obronić, nie?
O. Tak, zgadza się.
Eee, W moim wypadku ten kebab, to mięcho, te warzywa, to ma się bronić. Eee, Bo, bo tak jak mówię, ja zawsze gdzieś tam, czy ty przypuszczam, że za dobrym jedzeniem też jesteś w stanie, jesteś w stanie gdzieś pojechać niekiedy dalej, nie? Mam tutaj, mam tutaj klientów, którzy przyjeżdżają z Tychów, yy, Imielin, Oświęcim i tak dalej, i tak dalej, to, to wiesz, to już robią kilka kilometrów, żeby specjalnie zjeść, yy, zjeść kebaba.
Pewnie, pewnie. To pan ma generalnie te pity.
Yy, mamy tak, pity, mamy lawasze, mamy bułki, yy, mamy boksy.
O. A to bo te boksy to takie bardziej takie zestawy dla dzieci to są?
Nie, boks to masz ten, wiesz? To masz ten z mięsem, z frytkami, to są największe boksy. Nie rozmiaruję ich, to znaczy nie ma małego, średniego, dużego.
Mhm.
To są największe boksy tysiąc mililitrów.
I tu jeszcze mamy zamówione boksik. Szkoda, że nie wziąłem wagi, bo byście zobaczyli, ile to naprawdę waży. To jest, kurde, ciężkie, Mikołaj, nie? To jest, kurde, dobite to jest na maksa. Ulala, mamy stertę frytek. Ja nie wiem, czy ty to zjesz, bo to jadł chyba ze dwa dni. Dobra, mamy stertę frytek. Czekaj. Frytek dużo. Tutaj się dokopiemy do mięsa. Dokopiemy się do mięska. Mięsko to samo, tu jest, tu jest akurat y, mieszane z sosem łagodnym. Mm. A frytuszki? Mm, cienkie, fajne. Nie jakieś spieczone. Mm. Eleganckie.
Eee, mięso w środku, warzywka w środku, frytki w środku.
Mhm.
I zestawy obiadowe też mam takie, wiesz, w pudełkach tych styropianowych, trochę większe od, No sporo większe od tych boksów, to już wiesz, w tych, w tych.
Czyli generalnie dla dzieci też coś się znajdzie.
Oczy, a pewnie, że tak, pewnie, że tak. Plus same frytki też, no dużo dzieci, dużo rodzin, które przychodzi, no to bierze, bierze na przykład dla dzieci same, same frytasy, albo biorą sobie, wiesz, lawasza na pół, pyk, ewentualnie ta pita ogrodowa.
Mhm. Jasne. Fajne, bo ta pitka jest taka chrupka. O. Cebula ucieka. Powinno chrupnąć. To mięso jest rewelacja, powiem wam. Dobra. Jedziemy z koksem. Mm. Pitka tak fajnie wygląda. Jest taka, ale smakowo ten, ta pita jest lepsza niż, niż, niż ten lawasz wczorajszy. Zdecydowanie. Ona bardziej, tak mi się wydaje, no raz, że jest grubsza, a dwa, jakby ją jeszcze mocniej tak przy, na tym grillu zostawił, to jeszcze by fajnie chrupła, mi się wydaje. Mm. To jest to. To jest super.
Eee, ta pierwsza pozycja też jest fajna. Wprowadziliśmy nowość i to jest fajnie. Mamy, e, mamy pitę z bekonem, serem, frytkami, e, no i z naszym kraftowym mięsem, tym albo tym, albo, albo mieszanym, nie?
Mhm.
E, wygląda to super. Ludzie od wczoraj, od poniedziałku przyjeżdżają specjalnie, żeby spróbować, bo chyba takiego kebaba z bekonem i tak dalej nie obiło mi się tutaj, żeby gdziekolwiek coś takiego było.
Mój operator spróbuje.
Sos czosnkowy jest, jest dobry, y, jest bardzo, jest pikantny, no i w sumie jest smaczny.
A nie czuć tego czosnku za bardzo? To jest czos- czosnkowy, ale nie za bardzo, nie?
Czuć.
Nie gryzie w gardło.
No nie, nie tak mocno.
No, a spróbuj tego ostrego.
Tak trochę z mięsem, żeby nie było.
Daj dużo. Spoko, czy za ostre dla, dla dziecka?
Bez przesady.
Bez przesady.
Nie jest zbyt ostry.
Mięsko.
Mięso jak mięso, <clears throat> dobre też.
Dobre. A poznasz kurczaka, gdzie jest, gdzie jest kurczaka, gdzie jest wieprzowe?
Mhm.
To gdzie? Patrzę spod kamery.
Tu jest wieprzowe.
No.
Tu jest kurczak.
No, zgadza się. Dobrze. A, albo spróbuj tej pity może pierwszy maj.
No, żeby było w kolejności dobrej.
No, no, no.
To nie wiem jak do tego.
No, chyć ją jak leci, no najwyżej spadnie coś.
Hmm.
Też bym trochę potrzymał jeszcze trochę na grillu, żeby była bardziej chrupiąca, ale jest dobra.
Mhm.
Mięso też. No i ogólnie warzywa też są dobre.
No co tam za warzywa tam ten? Bo tam tylko ogórek widziałem u góry.
Papryka.
Papryka, bo tam nie grzebałem w nim dalej.
Żółta nawet.
No, no.
Cebula, ogórek, pomidor. No i wszystko chyba.
Mhm.
Ale ten placek jest grubszy, taki fajny, nie?
No, bo tamten w lawaszu jest trochę cienki, ale, ale nie rozwalało się to. No, no fajne, fajne to też ta pozycja. Ale ja zdecydowanie bym wolał, <clears throat> wolałbym tę tą pitę. Jest dużo lepsza, dużo.
Mhm.
No, spoko, nie? Dobra, próbujesz tego boksa?
Mhm.
Odłóż tam, no poddaj daj na ten.
Dużo mięsa też. Bardzo dużo mięsa.
No połowę tego pojemnika to jest, to jest samo mięcho, nie?
Mhm. Mm. Na dole mamy jeszcze warzywka.
Tak? Wykopię jeszcze, co tam jest ciekawego.
Mhm. O, dużo sałatki.
Mhm. Czyli to nie jest taki przekładaniec, tylko pierwsze są warzywa, mięso, a potem na samym końcu frytki, nie?
Pomidor. Mm-mm. No też jest tak.
Mhm.
Jest papryka też. Pomidor.
No, no, no.
No jest dużo tego.
Że chciałbym doprowadzić do tego, żeby tutaj była non-stop kolejka przed kebabem.
No. No to widzisz, czuł, czułaś.
No to czułem, to, no, no po części trochę czułem, nie?
No. A jest taki, wie, taki świat, jaki jest, wszystko medialne, no to wiesz.
Pewnie.
Wiesz co, ma klientom smakować. Robimy to z pasją, z pasji, z pasją dla ludzi. Yy, i z dobrych składników. Nie? I to, i to może na taka dewiza nasza, yy, z pasją i z dobrych składników.
Zgadza się.
Zresztą jesteś świadkiem. Kroimy na bieżąco.
I on nie jest tak składnik, nie patrz na mnie.
<laughs> Z dobrych składników. <laughs>
I tym pięknym akcentem zakończymy. <laughs>